Jesteśmy na ośrodku w Kołatce. Słoneczko pięknie świeci. Idziemy. O, tam jest przystań. Rowerki, kajaczki. Tutaj jest taki mini park linowy. Idziemy zobaczyć miejsce dla naszych namiotów. Jesteśmy po rozmowie z właścicielem, więc od razu na starcie miła informacja. Możemy przyjąć kilku tatów więcej niż zakładaliśmy, więc mamy jeszcze kilka wolnych miejsc. Możemy do osiemdziesięciu w sumie osób zaprosić. Dla kilkunastu jest jeszcze miejsce, zapraszamy. Tak, tu jest miejsce, w którym ustawimy nasze namioty. To jest to miejsce, tutaj podjedziemy samochodami, wszystko jest ogrodzone. O, i to jest ogromne miejsce, gdzie ustawimy namioty. Zaraz pójdziemy zobaczyć, co nas tutaj jeszcze czeka. O, zobaczcie jeszcze, co tutaj mamy. Będziemy mieli prąd. Ale oczywiście obowiązuje zakaz zabierania telefonów komórkowych i różnego rodzaju gier. Ale prąd jest. Może jakaś lodówka. O, o, tu jest park linowy. Taki, na którym ze swobodą myślę, że i ja sobie pochodzę. Nie będę się bał. A wygląda też na wytrzymały. Idziemy dalej. Tatusiowie, zobaczcie, nawet z tymi maluchami możecie przyjść. Zobaczcie, jakie fajne są miejsca dla, dla dzieciaczków, mogą się pobawić. Myślę, że to będzie bardzo fajny, fajny wypad. Idziemy teraz zobaczyć tutaj jeszcze tą przystań z bliska. Tam jest też cennik za wynajem tych rowerków wodnych. Ale cennika nie będziemy pokazywać. Zobaczcie, miejsce na ognisko, ławki. One na razie stoją chaotycznie, ale będzie to wszystko poustawiane tutaj ładnie, także ta nasza cała ekipa się tutaj zmieści bez problemu. Miejsce na ognicho. Oczywiście tradycyjnie, jak przy każdym wyjeździe, musimy brać, musimy najpierw wyciąć kilka drzew w lesie. <laughs> No przynieść musimy drewno jakieś z lasu, tak, żeby sobie rozpalić. Słuchajcie, a teraz zobaczcie tutaj, co my tutaj mamy. Mnie się to bardzo spodobało. Wędzarnia, jest to czynna wędzarnia. Przypominam, że w poniedziałek mamy dzień wędkarski, łowimy ryby i później możemy te rybki tutaj uwędzić. Idziemy, idziemy dalej.
Rowerki wodne. W stanie, jak widać, idealnym. Praktycznie nowe. Cała przystań. Piękne miejsce. Dobrze. To idziemy dalej.
Tutaj siatkę zawsze grają, jak tutaj wy- wystawiają, nie?
Tak, pewnie w siatę też pogramy. Tu jest duży teren. Trawiasty.
Ludzi będzie trochę dużo.
Tu myślę na tym terenie, na tym terenie tutaj będziemy mogli zrobić szkolenie z pierwszej pomocy. Tutaj będzie szkolenie i, um, i zacznie się konkurs wędkarski też właśnie na tej trawie. A później oczywiście połów ryb. Tu jest długa linia brzegowa, jest pomost. Będziemy mieli też pozwolenia, e, do, otrzymamy, czy wykupimy sobie, bo raptem za dziesięć złotych za cały dzień na dwie wędki można wykupić pozwolenie i wtedy jest tu wiele wzdłuż brzegu. Dookoła jeziora są pomosty. Wcześniej je przerezerwujemy do zawodów i będzie można na tych pomostach sobie łowić. Oczywiście to pozwolenie upoważnia do połowu całodziennego, więc tato z synem bądź z córeczką, jak będzie chciał połowić sobie, sobie rybki wcześniej, czy nawet później zostać do wieczora, jak najbardziej jest taka możliwość. Wchodzimy na drugi pomost, ogromny molo. O, tu dziura akurat jest w desce, ale to nie przeszkadza. Zobaczcie, tu można sobie też usiąść. Kochani, jest, to jest koniec, koniec kwietnia. Wiatr wieje, jest trochę chłodno, ale jest przepięknie. W czerwcu, kiedy my się tutaj spotkamy, będzie i przepięknie, i cudownie. Już nie możemy się doczekać. Przypomnę, że jeśli dobrze pamiętam, jest sześćdziesiąt dwie osoby, więc osiemnaście osób, jest jeszcze miejsce. Jeżeli ktoś chce, nie czekajcie, zapisujcie się. Koszta są niewielkie, właściciel bardzo dobry człowiek. Tak jak tam jest napisane na naszej stronie, pięćdziesiąt złotych od taty za cały pobyt, od dzieciaczka dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście możemy korzystać z wielu atrakcji. Tam jest też mm, boisko takie zabudowane, z którego możemy korzystać. Oczywiście jak karatecy zejdą, bo będzie grupa też karateków ze Szczecina, ponad sto osób ma tutaj cały ośrodek zająć, więc będziemy się z nimi dzielić niektórymi atrakcjami karateków, dzieciaków w sumie, więc będzie dzieci sporo. Wszystko. Wracamy do samochodu, może jeszcze coś zobaczymy, to jeszcze wam pokażemy. Do zobaczenia.
No właśnie, szliśmy do samochodu, ale zapomnieliśmy, że to nie jest koniec naszego ośrodka. Idziemy jeszcze dalej. Kupa kilometrów za mną, jak słyszycie, dyszę. Bardzo ciężko. <laughs> O, zobaczcie, co tam się dzieje. Słuchajcie, to jest świetne miejsce właśnie dla tatów z dziećmi tymi też małymi, bo oczywiście rykowisko, które też przygotowujemy dla Was na początek września, jest dla każdego, ale zawsze sugerujemy, żeby jednak wziąć te dzieciaczki większe, bo tam po nocach chodzenie. Natomiast tutaj dla każdego, zarówno dla dziecka, które ma osiemnaście lat i, i dla tego, które ma trzy cztery latka. Zobaczcie, ile piachu, ile fajnych zabaw. Tutaj uła, spinaczka. Już się widzę tam u góry. <laughs>
No i koniec. Tutaj jeszcze.
Tu, tu jest, tu jest ta sala gimnastyczna, tak, o której wspominałem. Tam karatecy będą ćwiczyli, ale też mamy informację od właściciela, że będziemy mogli skorzystać. O, tutaj można sobie potrenować trochę mięśnie. Tam jest też takie małe miejsce na ognisko. Tam się akurat na tamtym miejscu nie zmieścimy, bo będzie nas dużo. A tu będzie scena, więc może dzieciaki dla nas jakieś... To wygląda mi na jak scena, więc myślę, że tutaj dzieciaki jakieś przedstawienie nam zrobią. Dobra. Idziemy do wozów już chyba. A to jest wyjście z naszego, z naszego ośrodka. A to jesteśmy my. I zapraszam.
Pozdrawiamy i zapraszamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy.